Dzisiaj znowu będziemy się wspierać z tym Dewanną, tak? Bo ja z nim nie skończyłem, ja chcę wam pokazać dokładnie wszystko, będę spróbować wam pokazać wszystko, co tutaj się znajduje na tej modyfikacji. Nie wiem, czy to mi się uda, możliwe, że mi się to nie uda, bo jednak z tą modyfikacją jest taki problem, że to mało się generalnie pojawia, nie? Co? Przydałoby mi się zejść do jaskini po więcej żelaza, żebym mógł sobie zrobić na przykład chociaż zbroję.
It was all your fault.
Aha. Słyszeliście to, prawda? It's all your fault, czy jakoś tak on gadał. Ja nie wiem, czy ja chcę schodzić do jaskini, wiecie, w tym momencie. Czy tak zejdę, ja i tak muszę zejść, ale ja się trochę cykam. Bo co jak mnie złapie w swoje sidła? Co jak coś mi zrobi ten cały Dewanna? W sensie wiem, że mi zrobi Dewanna, jakby ja już się z nim znam, prawda? Ja już nagrałem z nim film. Dawno temu. I wy dobrze o tym wiecie, ale wtedy to był po prostu dweller, a teraz to jest pełnoprawna modyfikacja horrorowa, więc trochę się tutaj mogło pozmieniać, że tak powiem. No i też czytałem w tym opisie tej modyfikacji, że jakby on jest nieprzewidywalny, nie? Jakby ta Dewanna w tym momencie. Że on może mi wyjść w najmniej oczekiwanym momencie. Takim, w którym nie chciałbym go widzieć akurat. I to jest chyba najgorsze w tych modyfikacjach wszystkich, że... Okej, myślałem, że on tam jest na moim łóżku, nie? O, to jest czekaj. <clears throat> Autentycznie myślałem, że albo tutaj był, albo tam na moim łóżku. I tak, jeżeli będę co jakiś czas kaszlał, albo po prostu nosem tam se smarkał, to wybaczcie, ale jestem trochę chory, jestem lekko przeziębiony i tak. Ja nie wiem, teraz w ogóle wszyscy są chorzy, nie? Jak kiedy ja jestem chory, to nagle wszyscy są chorzy. Ja nie, ja tego nie rozumiem. Czy ja jestem jakiś wyjątkowy i po prostu każdy mnie naśladuje, czy po prostu to jest zbieg jakichś dziwnych okoliczności. Tak, dobra, mam trochę żelaza, mam trochę jedzenia, jeszcze mogę sobie generalnie zbudować wejście do góry, żebym u góry jeszcze miał sobie jakąś taką bazę fajną rozbudowaną. I teraz tak, daj mi jedzenie. A mam żelaza mam, człowieku, dobra. Ja to nie muszę aż tyle zbierać.
Ej, to w sumie git, dobra. Teraz tak, weź mi zrób tutaj wejście do góry. No tutaj, o, z tej strony zrobię sobie wejście do góry. Albo inaczej. To coś było. Albo inaczej. Mam tutaj drewno, prawda? Tak, mam drewno. I teraz tak, weź mi zrób tak, cyk, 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 cyk. O. Albo bym tu, nieważne, dobra. Mogę zrobić takie coś. O. O. I mam, człowieku, normalnie wejście na górę, nie? No. Nie wiem, po co mi to jest, ale może mi się przyda. Nie wiesz. Może mi się przydać. No i tak czy siak stąd będę mógł sobie patrzeć na wszystkie tutaj dookoła na teren dookoła mojego domu. Prawda? No teraz tak, trochę drewna. Trochę drewna, bo tam u góry chcę sobie zbudować te płotki. I chyba tylko to potrzebuję, jak na razie mi się wydaje. Ale i tak zbiorę sobie więcej drewna, żeby... To chyba są te, dobra, liany. Bo te liście znikają i liany też wraz z liśćmi znikają też, dobra, to nieważne, trochę się przestraszyłem, kurde. Ale dobra. Nie wiem, jak jestem chory, to jakoś taki bardzo potrafię myśleć, nie? Nie wiem. Zresztą to myślenie to jest nie zbyt moja dobra strona, jakby ciężko mi się myśli, jak jestem chory, a dopiero ciężko mi się myśli, jak jestem w ogóle zdrowy. Mhm. Dobra. Tutaj płotki. No oczywiście mi nie starczy, bo oczywiście źle sobie wymierzę wymiary, w sensie w ogóle nie mierzyłem nic, jakby to też jakby po co mierzyć, prawda, jakby. Majster, to wszystko się na oko robi. Tu cyk, tu, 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 tu i prawda, ja jeszcze mam dwa, bo zawsze, bo to płotki są z Ikei, to zawsze, zawsze dwa zostają, jakby, zawsze parę części zostanie, prawda? To czaisz, że jakby Minecraft sam w sobie nie jest straszny z tą modyfikacją, nie? Tylko te dźwięki dookoła mnie schizują. I teraz też mi się wydawało, że ktoś mnie za klamkę łapie. Co jest trochę dziwne, bo się przestraszyłem tego. Ja potrzebuję żelazo. Najlepiej, gdyby był tu gdzieś żelazny golem, tylko że oczywiście go nie ma, bo tu nie ma żadnej wioski, prawda? To też mogłoby w sumie robić trochę różnicę. A ten dom wygląda dziwnie. Jak taka mała mini twierdza w sumie wygląda. Coś tu... No nie powiesz, że to, no coś tu, coś tam było. No nie powiesz mi, że nie. No człowieku, nie powiesz, że nie, no. No coś tam było definitywnie. Ja wracam do chaty, bo ja się boję. Do wanny. Okej, mam 4 żelaza, mogę zrobić sobie buty. Żeby znowu nie było mi Zimno w stopy. Tak, bo to w Minecrafcie jest najważniejsze. Żebym przypadkiem wilka nie dostał. Tylko nie wiem, czy wilka dostaje się od siedzenia na betonie, czy od chodzenia bez butów. Nie wiem, jak działa generalnie jakby wilk. Nie, nieważne. Potrzebuję trochę jeszcze pochodni, to bym sobie zrobił tutaj dookoła jeszcze trochę światła, nie? Bo jakby nie patrzeć, dalej nic tu nie widzę. A chcę widzieć. Cyk. Cyk. Bardziej sobie tu oświetlę. I pobiegnę sobie tutaj dookoła, szybko zrobię sobie rundkę, żeby popostawiać te wszystkie pochodnie tutaj. Tylko tak, żeby się nie zesrać, prawda? Bo ja nie chcę tutaj dostać zawału. On się znowu nie respi. Ta, no nie respi się, a jak się zaraz zrespi, to się zesrasz, człowieku. To tak zawsze jest. Weź, lepiej do domu wyjdź. Dobra. No dobra. No tak jak mówiłem, to jest powolna modyfikacja, więc tutaj wszystko może się zdarzyć, nie?
A few moments later.
On się nazywa chyba Gult, czy jakoś tak. The Boy. The Boy albo Gult, coś takiego. A, dobra, tam się zombie spalił. No dobra, to teraz może byśmy poszli. Kordy zapisane, dobra. Może teraz byśmy mogli pójść się trochę przejść. Gdzieś może też sobie uzbierać na przykład też trochę jedzenia, żebym miał jak najwięcej tego jedzenia. Żebym potem nie musiał po nocy łazić i szukać gdziekolwiek tylko popadnie. Ej. Ej. Słyszycie to?
Why did you leave me here?
Czy on gdzieś tutaj jest? Czy mi się wydaje? Mam tarczę, dobra. Ale nie ma go tu nigdzie, nie? Czy mi się wydaje? Nie, nie ma go tu. No dobra. Ale był dźwięk, prawda? I chyba właśnie w taki sposób ta modyfikacja działa. No dobra, to teraz mogę sobie do domu wrócić, to jeszcze te żelazo sobie przepalę. Może sobie jeszcze bardziej tą hawirę rozbuduję. O, może jakiś tam kawałek, w sensie bardziej płot dookoła tego domu se zbuduję, albo coś takiego.
To jest plan, nie? Albo po prostu podłogę sobie zamienię na kamień. To też jest plan, nie? A, czekaj, trochę więcej kamienia, nie 15. Ej, bo mi się pomyliło z piecykiem, Jezu. Ale ja dzisiaj jestem odklejony, nie? O Jezu, ty. A dzisiaj albo jestem zmęczony, albo jestem... No powaliło go, no! No ja nie mogę, ty to się jakieś się przestraszyłem, człowieku. No tak się nie robi, no nie powiecie, że nie ty. Ej, to jest chore. Że nie straszy mnie ten gościu, który powinien mnie straszyć, tylko straszy mnie cały inny Minecraft. Tak nie powinno być. Ja wiem, że mogłem łopatę zrobić, ale już zrobię to z ręką, jakby kij w to, nie? Dobra. Okej, jest dzień czwarty. Tam coś się pojawiło. Jest dzień czwarty, tak? I zaraz generalnie zrobi się już noc. Ja jeszcze trochę potrwa, bo jednak to jest dopiero zachód słońca. Ale jednak zaraz zrobi się noc. I mam plan, żeby wyjść właśnie tej nocy, na przykład tam na tą górkę i zobaczyć, czy mi się pojawi ten cały Dewanna. Mam tylko nadzieję, że on się pojawi. Albo faktycznie po prostu przetrwam całą tą noc teraz, co będzie. Nie pójdę spać, bo może faktycznie on respi się tylko w nocy. Nie? Albo też się nie respi, bo tam jest za dużo światła. Ej, właśnie! Może się nie respi, bo tam nie ma światła.
What?
Pójdę tam i te po prostu światła zniszczę. Te pochodnie, nie? Tam trochę, nie wszystkie, ale trochę tych pochodni może zniszczę i zobaczymy, czy wtedy się pojawi. Może faktycznie to działa jak zwykły, normalny mob. Czyli jak jest światło, jak jest jasno, to się nie pojawia. Też jest taka możliwość, nie? Na przykład wokół tego domu mogę sobie po prostu zniszczyć parę pochodni, ale już do tam dalej mogę je zostawić, nie? Zobaczymy, czy to coś da. Bo chcę go naprawdę spotkać. Pierwszy raz, kiedy chcę tak bardzo spotkać tego moba. Albo tak ten byt nie działa i działa w ogóle w inny sposób. Też jest taka możliwość, nie? Tam. A nie. Teraz się pojawiają. I to dopiero wtedy, kiedy nie było to, kiedy tu nie ma pochodni. Czyli jest szansa, że faktycznie pojawi się Dewanna. Tak?
You heard me. It was all your fault.
Okej. Okej, teraz mam trochę ciary. Teraz mam ciary. Teraz, kurde, blaszka, trochę się przestraszyłem. To nawet nie jest jakoś bardzo przerażające, tylko po prostu jest to dziwne. O!
It was all your fault.
Znowu! Tylko nie ma, nie? Nie. Znowu gdzieś. Nie. I teraz możemy jeszcze raz się przejść tam. Nie! Idioto! No pewnie, że tak, mi pół chałupy mi rozwal, jasne. Kurde. Nienawidzę creeperów. Dobra. Teraz możemy zobaczyć, co tam u góry się znajduje. Czy on tam był, czy to była tylko jakaś dziwna, po prostu dziwny dźwięk. Bo zwykle jest tak, że jeżeli jest dźwięk jakiejś postaci, to zwykle właśnie gdzieś tutaj wokół się pojawia ta postać, nie? Ona była niby faktycznie, kurde, blisko mnie. Tylko że jej nie widziałem. Albo była gdzieś pode mną. Nawet nie chce mi się pojawić, nie? Chyba że robię coś źle, albo po prostu jak zawsze ta modyfikacja mi nie działa. Bo tak zawsze mam, prawda? Że modyfikacja mi nie działa, nie wiem dlaczego. To jest trochę dziwne. Ale jeszcze może pochodzę chwilę i zobaczę, czy coś się może pojawi jeszcze. Ale skoro były dźwięki z tej całej wanny, to oznacza, że on gdzieś tutaj był przez cały czas, tak? Bo też był przy moim domu, nie? Też był ten dźwięk, tu też był ten dźwięk.
Meanwhile.
Co jest? Co jest? Ja, co? Ej, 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 czekaj, co? Jak to muszę go znaleźć? Gdzie? Co jest? Ej, czekaj! Ale jak ja mam go znaleźć niby? Mam 12 sekund na znalezienie go? Gdzie? O! Ej! Ej!
Ja kojarzę to skądś, czekaj, muszę go znaleźć 3 razy chyba. Była taka modyfikacja już, że musiałem znaleźć jakiegoś typa 3 razy. O, czekaj, tu, nie. Ty, czy, nie, czy, lipa, mam lipę. Przegrałem. Game over, you lost. O! O Jezu! Ej! Ty ja rzeczy nie mam, czekaj! Rzeczy. Mam tu swoje rzeczy, masz szczęście, człowieku. Co to było, człowieku, w ogóle? Skąd ja niby miałem wiedzieć, gdzie go znaleźć, ty? No w sumie on hide and seek, nie? Jakby chowanego chyba. Ale gówno. Okej, tego nie było jakby wcześniej, nie? Jakby w tej początkowej wersji tej modyfikacji. Może ja pójdę do domu, odniosę wszystko. Nie wiem, czy mam go szukać, czy mam go nie szukać. Ja szukałem go, ale go nie znalazłem, nie? To odłożę. Butów nie mam. Ej, czekaj, bo ja butów nie mam. Mam pochodnie, nie? Dobra, szybko, może po buty pójdę sobie. Może tam jeszcze są, nie wiem. Że to szkoły. Tu gdzieś powinny być moje buty, prawda? Czy nie? Tam są, dobra, mam buty. Dobra. Są buty. Żelazne. Dobra. Ej, tam jeszcze nie było. Ale odbicie fajne. Ej, tu mnie jeszcze nie było nawet, ty. W tych częściach, w tych rejonach, kurde, tej wyspy całej. Tam co jest? A, tam jest woda, dobra. Ocean tam jest w sensie. Jest owca. Owca za bardzo mnie nie interesuje. Do tamtych pochodni może podejdę. O, to są szkielety, ała. Czekaj. Do tamtych pochodni podejdę. Może tam coś się zadzieje. Wow, strzelają we mnie. Okej. I co? Same kurde pająki. Cholipka.
O, ej, to okej, to ten księżyc wygląda kozacko, nie? No przecież owieczko. Dzień dobry. Tu nic się nie pojawiło, nie? Nie, tu nic nie ma. Tu jest pszczoła, dobra. W kółko ta pszczoła się pojawia. Coś nic nie ma. A może... Czekaj, na chwilę wyłączę shadery, dobra? Na chwilę wyłączę shadery. Ja wiem, że to będzie bardzo brzydki widok, spokojnie. O, bo teraz więcej Ja już wiem, dlaczego, człowieku, ja nic nie widziałem tego stwora. Spójrzcie, kogo tam mamy! Coś mi zrobi, jak do niego podejdę, czy on po prostu, czy on zniknie albo ucieknie na przykład. Halo? Hej, ja nie chcę nic ci zrobić, to mi chyba też nie, prawda? On mi coś zrobi, a ja... On się nawet na mnie nie patrzy, ty. Może się patrzy? Czekaj, może ja wejdę sobie tu na górę i zobaczymy, czy coś mi zrobi, jak do niego się zbliżę po prostu. A, po prostu zniknie, tak? Czy po prostu zniknął? Okej. Okej, dobra. No okej, w porządku. Wystarczyło tylko shadery wyłączyć. Już się pojawił ten gościu. I podejrzewam, że każdej nocy się pojawiał. Prawda? Tylko ja go nie widziałem. Jest taka możliwość, tak? Dobra, może po prostu wrócę do tego domu, bo ja nie wiem, czy ja czuję się na siłach, żeby dalej nagrywać. Chociaż mógłbym, ale nie wiem, czy po prostu czuję się na siłach, żeby dalej nagrywać. Ja chyba tu skończę i po prostu położę się do wyra na chwilę, bo ja nie czuję się zbyt dobrze. <laughs> Dobra, także mi się wydaje, że ja nie wiem, co jest tą modyfikacją. Chłop się respi albo się nie respi, ja nie wiem. Albo ja po prostu ja go nie widzę. No bo jestem jakby trochę nieogarnięty, jak mówiłem. Także moi drodzy, jak na razie to chyba wszystko z tej modyfikacji. Jakby nie wiem, czy więcej nagram odcinków z tego. Chciałem tylko nagrać te dwa, żeby sobie dopełnić, co tutaj może się jeszcze wydarzyć ciekawego. Resztę macie oczywiście we własnym zakresie, możecie sobie tam obejrzeć, ogarnąć, zagrać. Ja wam więcej nie spoileruję. Ja podejrzewam, że jeszcze sporo ta modyfikacja ma do ukrycia. Także dzięki za oglądanie i jak zawsze widzimy się do następnego. Na razie. Siema.
I know you heard me. It was all your fault.